Kiedyś po Mazowii to jeździło. Ja pamiętam raz się, się wsiąść na zachodni, a to rusza już tego. Nie zdążyłem, bo było opóźniony z Radomia. Chciałem zrobić na linię radomską po remoncie. Się przesiadałem. A tam były wiecznie opóźnienia. Teraz drugi tor już jest uruchomiony od Lesiowa do Radomia. No i nie zdążyłem, ale by, ale by się zatrzymał na każdej ze stacji, a Mazowią miałem szybciej, bo miałem za pół godziny Mazowię zachodniego. A z dwudziestego drugiego się trzeba przejechać. Trzeba była opóźniona była. Ale nie ma niczym. I to już wystarczy.
Ale mi się... A.
Te flirty są dłuższe, no to ja sięgają aż dotąd. A tutaj pewno ustawię tutaj tarczę, to ja tam jest czujnik. Czujnik zajętości toru chyba.
Trzy by weszły.
O, tutaj widziałeś, ta, ta postawiona tarcza, no ją tutaj postawili pierwotnie. I tam jest czujnik, czujnik przytorowy. Prawdopodobnie ten czujnik włączy sygnał tej tarczy, a koleje mazowieckie będą wahadłowo tutaj wjeżdżać na tor pierwszy.
A może i tak.
Bo tam będzie zamknięte prawdopodobnie pod wiaduktem. Tak mi się wydaje. Dlatego tą, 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 tą tarczę należy odstawili, bo przeszkadzała w wysiadaniu z pociągów.
No mają mówić.
Ale to... zero zero trzy.
Dwa. Ruszyć. O, krwiopijca tutaj. Ale krwiopijców. Ale krwiopijców jest. Bardzo fajny widok. Zachód słońca. osiemset sześćdziesiąt dziewięć.